W środę dwudziestego piątego maja o godzinie siedemnastej trzydzieści przy krzyżu przed budynkiem dawnego Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego, dzisiaj Wojskowe Centrum Rekrutacji przy ulicy Centralnej, odbędzie się uroczystość zatytułowana Zapal znicz Rotmistrzowi w siedemdziesiątą czwartą rocznicę śmierci Witolda Pileckiego. Organizatorzy zapraszają Puławian, by ci przyszli i oddali hołd rotmistrzowi oraz wszystkim ofiarom zamordowanym w miejscach kaźni w całej Polsce. Przypomnijmy, że Witold Pilecki, rotmistrz kawalerii Wojska Polskiego, współzałożyciel Tajnej Armii Polskiej oraz żołnierz Armii Krajowej aresztowany i osadzony w nazistowskim obozie koncentracyjnym Auschwitz, z którego wraz z dwoma więźniami zbiegł w nocy z dwudziestego szóstego na dwudziestego siódmego kwietnia czterdziestego trzeciego roku. Z własnej woli przeżył dziewięćset czterdzieści siedem dni w tym piekle, które wobec katowni N K W D były tylko, jak to określił Pilecki, igraszką. Efektem pobytu w Auschwitz były pierwsze unikalne raporty o Holokauście, zwane raportami Pileckiego. Rotmistrz uczestniczył w Powstaniu Warszawskim. Po wojnie ósmego maja czterdziestego siódmego roku został aresztowany przez funkcjonariuszy Urzędu Bezpieczeństwa i oskarżony między innymi o działalność wywiadowczą na rzecz rządu R P na emigracji. trzeciego marca czterdziestego ósmego roku przed Rejonowym Sądem Wojskowym w Warszawie rozpoczął się proces tak zwanej Grupy Witolda. Witold Pilecki został skazany na karę śmierci. Wyrok wykonano dwudziestego piątego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku w więzieniu mokotowskim przy ulicy Rakowieckiej przez strzał w tył głowy. Miejsce pochówku rotmistrza Pileckiego nigdy nie zostało zidentyfikowane. Puławskie uroczystości to już tradycja. Przypomnijmy, początek w środę dwudziestego piątego maja o godzinie siedemnastej trzydzieści.
Dziurawy tłumik? Czas na wymianę oleju, klocków hamulcowych, a może pora na konserwację klimatyzacji. Tylko w Plus Oil przy ulicy Dęblińskiej osiemnaście w Puławach. Kupisz i wymienisz oleje w doskonałej jakości i najlepszej cenie. W naszej ofercie szeroka gama tłumików najlepszych producentów do praktycznie wszystkich rodzajów aut. Plus Oil oferuje również szeroki wybór materiałów eksploatacyjnych, akcesoriów, a także kosmetyków samochodowych. Plus Oil to profesjonalna mechanika pojazdowa oraz serwis ogumienia i klimatyzacji. Zapraszamy od poniedziałku do piątku od ósmej do siedemnastej, a w sobotę od ósmej do czternastej. Plus Oil, Puławy, ulica Dęblińska osiemnaście, telefon osiemdziesiąt jeden osiemset osiemdziesiąt sześć sześćdziesiąt trzy dwadzieścia pięć. Plus Oil, twoje auto jest w rękach profesjonalistów.